Cześć, organizuję konkurs na momo. Jak coś, to nie zwracajcie uwagi na ten głos, będzie się ścinać. I konkurs polega na tym, że podajecie swój nick w komentarzu i jakie chcecie ode mnie momo. Już Wam pokazuję, jakie mam. I jak się... Aha, dobra. Jakie będziecie chcieli, wam dam. Już pokazuję, jakie mam. O, mam takie serduszko, babeczkę, tęczę, cukierki, czterolistną koniczynę, czterolistną koniczynę, kubeczek z kakałem i piankami, z lodami, z wisienką, z kwiatkami i z truskawką. Niech, niech truskawka będzie pierwsza. Jak chcecie, jak o, truskawka jeden, kwiatki dwa, wisienki trzy, lody cztery, kubeczek pięć, czterolistna koniczynka sześć, cukierki siedem, tęcza osiem, babeczka dziewięć, no i serduszka dziesięć. I jakie chcecie e, momo, takie wyślijcie numerek, napiszcie w komentarzu swój nick i od jedynki y, można wybrać jedno momo, jakie się chce. Y, y, jak to ten mówiłam, to jedynka to truskawka, a dziesiątka to serduszka. No to jakie będziecie chcieli, takie napiszcie w komentarzu. No pa.